Najważniejsze w fotografii jest światło. Jest tworzywem, dzięki któremu możemy zapisać nasze zdjęcie. Co jednak stanie się, gdy mamy go zbyt mało? Możemy podnieść I S O, wydłużyć czas otwarcia migawki lub po prostu zmienić obiektyw na jaśniejszy. Wybór jest naprawdę duży. Jeśli jednak nie dysponujemy w tej chwili odpowiednią kwotą pozwalającą kupić szkło dla naszego systemu, zawsze możemy posłużyć się starymi konstrukcjami z mocowaniem M czterdzieści dwa, choćby legendarnym Heliosem od poczciwego Zenita. Aby zamocować go do naszej lustrzanki, musimy użyć pierścienia, który z jednej strony imituje mocowanie M czterdzieści dwa, a z drugiej odpowiedni bagnet w zależności od systemu, jakiego używamy. Jest to zwykły kawałek blaszki kosztujący kilka złotych, jednak efekt, jaki możemy dzięki niemu i porządnym starym konstrukcjom uzyskać, bywa naprawdę zachęcający. Co prawda pozbywamy się w ten sposób całej automatyki i jesteśmy zmuszeni do fotografowania w trybie manualnym, w przeciwnym wypadku nasza lustrzanka, nie rozpoznając obiektywu w trybach automatycznych lub półautomatycznych, nie pozwoli nam zwolnić spustu migawki. Porównanie możliwości standardowego zmiennoogniskowego kitu od Sony do Heliosa zobaczycie na powyższym przykładzie. Czy warto? Musicie odpowiedzieć sobie sami.